I co, ludzie, którzy nigdy glajta nie mieli w rękach, tutaj latają, nie?
No, z tego miejsca dokładnie pierwsze są loty. Znaczy, takie pierwsze, pierwsze, w ogóle dźwiganie glajta to jest tam na dole, ale to jest tylko takie, wiesz, dźwiganie, nie? Całkiem. A pierwsze starty, co się oderwiesz, są stąd.
I to niby ma być bezpieczne.
Tak. Przynajmniej według Wojtka.
To sobie krzywdę zrobię.
<laughs> Nie zrobisz sobie krzywdy. A potem żeśmy startowali stamtąd.
To już jest niewielka różnica.
A w długości lotu jest. Dużo. Jak się nie czujesz na siłach, to możemy zejść tutaj poniżej tej półki, nie?
No ale z tego podniosę.
No, pobaw się nim troszkę. Bez ciśnienia, nie? Mamy czas. Także jazda, jazda, jazda. <laughs>
Dupnę cię.
Nie bij mnie.
Wyłączę to radio i tyle z tego będzie.
Dobrze.
Poza tym po alkoholu się nie instruuje.
Bo słyszałem, że się nie lata.
Też.
Bardziej w prawo jeszcze, bardziej w prawo. No i teraz w lewo. Bardziej ku mnie, ku mnie, ku mnie, ku mnie, ku mnie, ku mnie. Przepraszam za powtarzanie. Jeszcze go pociągnij, jeszcze i w prawo. Mocniej. No i hamuj na maksa. Hamuj, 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 hamuj. No i pięknie.
Ale to opornie skręca.
No wiesz, trochę jesteś niedoważona całkowicie.
Starówki za długi.
To jak wyjdziesz, to skrócimy od razu. Mam tam iść ci pomóc?
Nie.